Dzień dobry, tym razem w cyklu Muzyczne Urodziny zapraszam do wysłuchania ciekawostek o życiu i twórczości francuskiego kompozytora Claude'a Debussy'ego, który urodził się sto pięćdziesiąt dziewięć lat temu. Debussy przyszedł na świat dwudziestego drugiego sierpnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku we francuskim miasteczku Saint-Germain-en-Laye jako pierwsze z pięciorga dzieci byłego wojskowego Manuela Achille Debussy'ego i jego żony Victorine Joséphine Sophie. Mały Claude nigdy nie uczęszczał do szkoły powszechnej, elementarne wiadomości zdobywał w domu. Pierwszą osobą, która zauważyła jego wielki talent muzyczny, była ciotka, która posłała go na lekcję gry na fortepianie. Już w wieku dziesięciu lat wstąpił do prestiżowego paryskiego konserwatorium muzycznego. Tam jednak nie odniósł jako pianista zbyt wielkich sukcesów. Nie zaliczył nawet dwóch egzaminów i od tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku postanowił jednak studiować kompozycję. Miał dużo nowatorskich pomysłów, które nie mieściły się w głowach wykładowcom konserwatorium. Przez to Debussy nie uzyskał aprobaty paryskiego światka muzycznego i bardzo trudno było mu wypromować własną twórczość. Mimo to nawet najbardziej konserwatywni wykładowcy uczelni nie mogli odmówić mu talentu, kiedy ubiegał się o nagrodę rzymską. Wygrał konkurs na najlepszą kompozycję i to wyróżnienie zapewniło mu trzyletni pobyt stypendialny w Rzymie. Po powrocie do Paryża Debussy włączył się w środowisko intelektualno-artystyczne stolicy, interesował się współczesnym malarstwem i literaturą, poznawał współczesnych mistrzów pędzla i słowa, z których wielu inspirowało jego późniejsze dzieła muzyczne. Życie prywatne Debussy'ego nie było zbyt spokojne. Już w wieku osiemnastu lat rozpoczął romans z żoną paryskiego prawnika. Następną jego wybranką, z którą spędził dziewięć lat, była córka krawca, Gabrielle Dupont. Jednakże artysta równocześnie pozostawał w bardzo bliskich relacjach z Thérèse Roger, śpiewaczką. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku muzyk poślubił modelkę Rosalie Texier, ale już po pięciu latach rozstał się z nią, gdyż odstawała od niego pod względem intelektualnym i nie przejawiała wrażliwości muzycznej. Następną wybranką Debussy'ego była Emma Bardac, żona paryskiego bankiera, z którą zaczął spotykać się jeszcze w trakcie trwania małżeństwa. W tysiąc dziewięćset piątym roku doczekał się z nią córki o imieniu Claude Emma.
Niewielu jest kompozytorów, którzy potrafią tworzyć tak tajemnicze i zachwycające obrazy muzyczne. Debussy uznawany jest za twórcę impresjonizmu w muzyce. Sam jednak bardzo nie lubił tego określenia i twierdził, że chce stworzyć coś innego niż dotychczasowa muzyka, a samo słowo impresjonizm nie oddaje istoty jego sztuki. W każdym razie twórczość Debussy'ego otworzyła nową kartę w historii muzyki, a oryginalność jego języka muzycznego stały się inspiracją dla kolejnych pokoleń kompozytorów dwudziestego wieku. Debussy był muzykiem niezwykle utalentowanym, cechującym się doskonałą techniką. Krytycy często mieli problemy z twórczością Debussy'ego, gdyż stosował on często różnego rodzaju eksperymenty, które niekoniecznie dobrze wpasowywały się w ówczesne czasy i modę. Po wybuchu pierwszej wojny światowej kompozytor zamieszkał wraz z rodziną w Angers. Postępująca od tysiąc dziewięćset dziewiątego roku choroba nowotworowa osłabiła jego siły, nie przerywał jednak do końca swojej pracy twórczej. Przeszedł operację, która nieco przedłużyła jego życie, lecz nie ulżyła cierpieniom. Zmarł w ciężkim okresie działań wojennych w wieku pięćdziesięciu sześciu lat, dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Pochowany został na cmentarzu Père Lachaise. Z powodu wojny nie żegnały go tłumy, a bombardowanie Paryża zniszczyło jego nagrobek. Rok później, zgodnie z jego życzeniem, trumna została przeniesiona na cmentarz Passy. Zapraszam do wysłuchania jednego z najpopularniejszych utworów Debussy'ego, Światło Księżyca, czyli Clair de Lune. Jest to trzecia część suity fortepianowej zatytułowanej Suita Bergamska. Debussy przez piętnaście lat uważał ten cykl za zbyt mało znaczący do publikacji. Utwór ujrzał światło dzienne dopiero w tysiąc dziewięćset piątym roku. Motywy utworu obecne są w wielu filmach, między innymi w Fantazji Walta Disneya i A statek płynie Federica Felliniego, a także w Zmierzchu, gdzie główny bohater, wampir Edward, gra ukochanej Belli właśnie Clair de Lune. Światło Księżyca było wielokrotnie orkiestrowane. Dziś wysłuchamy tego nastrojowego utworu w wykonaniu Londyńskiej Orkiestry Symfonicznej.